Myjcie ręce, zaraz będzie obiad.
Mamo, otworzę.
O, babcia!
Cześć, babcia.
Tak się za wami stęskniłam, że kupiłam pączki i przyjechałam. <laughs> Proszę, na chwileczkę, nie będę ci przeszkadzać.
Nie, ale mama nie przeszkadza. Tylko pączki zjemy na deser, bo właśnie robię obiad.
Oczywiście. A, może ci pomogę?
Nie, dziękuję, tylko odgrzewam. Może kawę albo herbaty?
Nie, dzięki, ja tylko porozmawiam z dziećmi.
A umyliście ręce?
Oho, szybciutko, szybciutko. Beatko, rozmawiałam z Jackiem. On jest skryty jak to mężczyzna, ale potwierdził to, co powiedziałaś. I co teraz będzie?
No co ma być?
Jeśli się rozejdziecie?
Mamo, to nasza sprawa.
Tak. Ale martwię się, czy nie będę miała kontaktu z dziećmi.
Ale mamo, to też mamie przyszło do głowy. To niczego między nami nie zmieni. Jesteś ich babcią i zawsze będziesz mogła tutaj przyjść.
Cześć, Beata.
Cześć.
Byłem w szkole, myślałem, że cię spotkam, jak będziesz odbierała dzieci, ale widocznie musieliśmy się minąć. Dzień dobry pani.
Dzień dobry.
A ja z propozycją.
Zajrzę do dzieci.
Pomyślałem sobie, że zabiorę was jutro za miasto. Do Czerska. Tam w ruinach zamku jest organizowany jakiś festyn. No, co ty na to?
No, dzieci możesz zabrać, ale ja raczej się nie wybiorę.
Dlaczego? Nie, ja myślę, że powinnaś pojechać. Tak. Potrzebujesz tego.